Aż mi łańcuch z wrażenia spadł. Dziękuję chłopakom jeszcze raz z Rafbike'a. Tutaj jeszcze odebrałem papierki sobie, bo zapomniałem wczoraj i taką nakładkę, znaczy zaślepkę na, ee, na linki, po prostu w ramie tam wchodzi taka zaślepka, zapomniałem jej odebrać. I odebraliśmy wszystko, więc idziemy się gdzieś przejechać. Nie wiem jeszcze gdzie. Jedziemy tam, gdzie nas poniesie, o, tak powiem. Patrzcie, w końcu zrobili nieśliską, fajną, w sam raz tutaj powierzchnię. Bo ten beton, co tam jest trochę na dole, jest troszeczkę za śliski. I w tym był problem. Jeszcze co z renowacji to było przeprowadzone, to widzę, że ten stół, o ten stół właśnie tak podwyższyli. Nie wiem po co. Nie wiem do czego to jest, ale też rureczka jest fajna. Nieszczęsny quarter, więc fajnie tutaj się zaczyna już robić. Chwilę sobie pojeździmy i spadamy dalej. Jestem najbardziej ciekawy, ale to najbardziej, jak sobie poradzi na schodach ten rower. Myślę, że to trzeba stestować. W ogóle bez jakiejkolwiek spiny. W ogóle pod koniec dopiero poczułem jakieś takie większe drgania, ale tak, to jest bajka. Powiem wam, że jest no super. Lecimy aktualnie na ponoć nowego spota. Ponoć nowego spota. Nie będę, nie będę zdradzał jeszcze, gdzie to jest oraz co i jak, bo powiedzieli mi to tak w miarę w tajemnicy. Więc jedziemy, więc jedziemy to ocenić. I jeszcze powiem wam jedną ciekawostkę, którą się przed chwilą dowiedziałem. Idziemy! Młody się chyba boi. <laughs> Uhuhu. Ja nic nie czuję tutaj. Kompletnie nic. Uff, na rzecz. Czy tutaj mamy e, high lub low. To jest taki system, że jeżeli chcemy podkręc-, po, po, podkręcać, podjeżdżać pod górę, to sobie przekręcamy te śrubki, ustawiamy tej podkładki drugą pozycję i mamy rower wyżej i bardziej pod podjazdy. A teraz ja mam tak podjazdowo, podskoki i tak dalej, więc na razie tak jest. Na razie jest pico, piccolo bell, mówię wam. Jeszcze raz jadę i zwijamy się już dzisiaj, bo jest późna godzina. A, a no, jeszcze trzeba obowiązki jakieś. Ech. O, to wybija za bardzo na przód. Uh. Pa.
A wjedziesz pod to?
Nie, no pod to to nie.
Dawaj, mordo!
O, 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 o. Więc jechaliśmy sobie na spokojnie, na chillku. A nic złego nie zrobiłem. Ja!
The next day.
Jeszcze nigdy przy takiej pogodzie tutaj nie zjeżdżałem. A jestem ciekawy, jak ten damper pracuje. No więc trzeba. No, to jest ślisko tak, że matko. Dobra, lecimy.
Aż mi łańcuch z wrażenia spadł. O, o matko. Fajnie, bardzo miękko. Bardzo, ale to bardzo miękko, fajnie. Naprawdę bardzo fajnie.
The next day.
Uwaga! O. Dobra. Teraz tak. Ale on zna? No to słuchaj. Idzie ktoś tam z tyłu, czy nie? Dobra, dobra. Panowie, ciśniemy ile na gary da się radę. Dobra, dawaj.
No nie ja.
Mogę ja jechać. Co drugi?
Ja mogę być przedostatni. No to drugi. To już wie, wiadomo kto pierwszy.
Dobra, to jedziemy.
Ja tam się zakopałem, kurwa.
Jeszcze raz? Jeszcze raz? Dawaj. Dawaj.
Pieprzone na kurde siada.
O.